Dzień dobry. W Wersalu pod Paryżem mam przyjemność po raz kolejny przywitać panią Ewę Bieńkowską. Dzień dobry pani.
Dzień dobry panu.
Cieszę się bardzo, że przyjęła pani nasze takie dość nerwowe zaproszenie na krótką opowieść o Wenecji, bowiem nasi uczniowie z grupy polsko-ukraińskiej wyruszają do tego miasta, któremu pani poświęciła książkę Co mówią kamienie Wenecji. I poprosiłem panią o taką krótką podpowiedź dla nich. Co należy w czasie tak krótkiego pobytu w Wenecji zobaczyć i o czym pomyśleć?
No, oczywiście podstawową rzeczą jest Wielki Kanał, prawda? Canale Grande. A wiem, że już będziecie jakoś na tym kanale, ponieważ przy tym kanale są te najważniejsze miejsca weneckie, w tym Bazylika Świętego Marka. Więc, prawda, warto pamiętać o tej rzeczy, to jest najwspanialszym wynalazkiem Wenecjan. To znaczy, że między tą wielką przestrzenią otwartej laguny, która się, która prowadzi tam dalej do przodu, dalej tego nie będziemy widzieli, bo to ginie na horyzoncie, to, to, to jest morze, prawda? Więc od tej otwartej przestrzeni do samego serca miasta prowadzi taki kręty o wężowym kształcie kanał, no właśnie Canal Grande. I moi drodzy, przy nim znajdują się te no, naj, naj, najwspanialsze pałace, najwspanialsze kościoły, wszystko to, co jest, co Wenecja pokazuje cudzoziemcom, prawda? Oto jesteście w Wenecji, przyjechaliście do Wenecji, bierzecie łódź, bierzecie gondolę, prawda? Tak to kiedyś było. I jedziecie Canale Grande i patrzycie, co tu się dookoła dzieje. No oczywiście nie będę opowiadała o wszystkich, wszystkich pałacach i kościołach, to byłaby przesada, no ale wa- warto tak po, po prostu powiedzieć. Z jednej strony jest, jest Bazylika Świętego Marka i plac Świętego Marka przed nią, prawda? To jest naturalny koniec, albo jeśli wolimy, początek Wielkiego Kanału. A potem powoli wnikamy w miasto i patrzymy to na lewo, to na prawo, bo to rzeczywiście po obu stronach jest ta niewiarygodna zabudowa pałacowa, a od czasu do czasu jeszcze taka inkrustowana kościołem. Więc trzeba bardzo być skupionym i napiętym, żeby jednak napatrzyć się, co się tylko da. A dalej, gdzie prowadzi ten kanał? Jak będziemy w głąb Wenecji wpływali, to Najpierw po lewej ręce spotykamy kościół Salute. Barokowy kościół, no to jest jeden z moich najbardziej ulubionych. Z takimi cudownymi welutami, które się zakręcają w spirale, są takie białe spirale, które zdobią ten kościół. To jest ten cudo, cudowna barokowa biel, więc to jest po lewej ręce, trzeba o tym koniecznie pamiętać. Za nią jest wielki gmach, który kiedyś był klasztorem, a dzisiaj jest wielkim muzeum, to się nazywa Akademia. Jak będziecie kiedyś na dłużej w Wenecji, to taką akademię warto zwiedzić, bo tam są najwspanialsze obrazy mistrzów weneckich. Potem dalej i dalej jedziecie, aż spotykacie most Rialto. Ten most przerzucony między dwoma brzegami Wenecji. No i jak może słyszeliście, to jest, kiedyś to był jeden, jedyny most rzucony przez, teraz ich jest, jest ich niewiele więcej, ale przez długie, długie stulecia to był dokładnie jedyny most z brzegu, z jednego brzegu na drugi. No można powiedzieć, Wenecjanie nie, nie za dużo tego, tych mostów potrzebowali, bo w codziennym użytku były łodzie, prawda? Po prostu wołało się na kogoś, kto tam zarabiał w ten sposób, że przewoził na przewoźnika, prawda? I szybko byłeś, znajdowałeś się na przeciwnym brzegu. No ale jest ten Rialto. I jak zobaczycie, on takim wysokim łukiem wznosi się nad, nad kanał i, kiedy, i, i znajdują się na nich tak, takie jak gdyby małe budyneczki. Tak, były to kiedyś sklepiki, to dzisiaj zresztą są, głównie zajmowane przez jubilerów. Sprzedawało tam się złoto, biżuterię i takie wspaniałe różne rzeczy. A na dole był targ rybny. I do dzisiaj, wyobraźcie sobie, ten targ rybny jest i ludzie się, gospodynie domu, dyrektorzy restauracji udają się na ten rybny targ, żeby mieć świeżą rybę na każdy dzienny posiłek, prawda? Więc to już daje taką wspaniałą, typową wenecką atmosferę i zapach, prawda? Zapach ryby, zapach owocu morza, zapach algi. To jest bardzo cudowny, charakterystyczny zapach, zapach Wenecji, zapach wybrzeża, prawda? Potem jedziecie dalej, dalej, dalej. Są różne rzeczy, pałac, pałac Kamerlingów, pałac taki, pałac owaki. W jakimś momencie po prawej ręce mijacie pał- kościół Świętej Łucji.
Też tam są wspaniałe obrazy, tam się znajdują, on, on jest z tego też słynny, prawda? Potem płyniecie jeszcze dalej i jeszcze dalej, no i wreszcie tam na, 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 na końcu, tak się umownie zwykło mówić, że to jest koniec, zakończenie tego kanału, to jest wyjście na stację kolejową, stacja Santa Lucia, na którą, na którą ja zwykle jeździłem, przez którą ja zwykle wchodziłam do Wenecji, bo przyjeżdżałam najczęściej pociągiem. No więc to jest ta, jeden z naj, naj, najważniejszych spacerów, jakie można odbyć łodzią, prawda? Albo takim stateczkiem, który się nazywa Vaporetto. To jest odpowiednik naszego tramwaju, prawda? Vaporetto to jest taki, no właśnie, taki, taka, taka łódka, która Vaporetto, prawda, parowa, dzisiaj ona jest raczej elektryczna, czy też na ropę jest, raczej jeszcze podejrzewam, właśnie zastępuje taki środek, miejski środek komunikacji. I nie ma nic piękniejszego jak miejskim środkiem komunikacji jechać wszędzie, gdzie się da, bo, bo są różne linie Vaporetta. I niektóre z nich jadą przez wielki, taki szeroki kanał Giudecca, który się też zaczyna na poziomie Bazyliki Świętego Marka. Można tam pojechać do, na wybrzeża laguny. No wszędzie, całą, całą Wenecję można przepenetrować przy pomocy tego Vaporetta. Oczywiście z wyjątkiem tych maleńkich uliczek, gdzie, albo maleńkich, wąziutkich kanałów, gdzie się już absolutnie wjechać nie da, tam się chodzi piechotą, jeśli jest ulica, prawda? Bo są takie kanały, wąziutkie kanały, na którymi wznoszą się domy i nie ma tam miejsca dla, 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 dla stopy ludzkiej. No, można prosto z drzwi do łodzi, prawda? Ale stopą ludzką, suchą stopą w żaden sposób się nie da. No więc to jest taka sprawa, taka jedna rzecz, którą bardzo, bardzo namawiam. To daje atmosferę Wenecji jak żadna inna przechadzka. To jest prawdziwe wtajemniczenie w Wenecję. No potem, jak się sami domyślacie, będziecie na placu Świętego Marka, no jest tam, jest tam bazylika. No, do bazyliki koniecznie trzeba wejść. To jest fenomen zupełnie niesamowity. To jest jeden z bardzo nielicznych w Europie, zwłaszcza w Europie Zachodniej, no co tu dużo mówić, jesteśmy w Europie Zachodniej. Więc bardzo nielicznych w zachodniej Europie budynków bizantyjskich. Nie tylko zbudowanych w stylu bizantyjskim, ale w czasach, kiedy Bizancjum jeszcze istniało. Kiedy jeszcze istniał Konstantynopol, zamieszkiwany przez chrześcijan, prawda? I jeszcze istniało cesarstwo bizantyjskie, prawda? To, to ono się inaczej tam nazywało, w każdym razie cesarstwo. Potem zostało podbite przez Turcję, przez Turków. No, więc nie, to jest to przeżycie zupełnie niesłychane. Ono będzie bliskie ludziom, którzy, którzy znają Ukrainę albo znają Rosję, bo budownictwo kościelne, prawosławne ma dużo elementów nawiązujących do sztuki bizantyjskiej, prawda? Więc to jest taka zupełnie najważniejsza, podstawowa sprawa. A jak zostanie wam jeszcze trochę czasu, to najlepiej się poszwendać. Najlepiej pójść piechotą przez, przez kanały, mostki, uliczki na, na to wybrzeże, które jest przeciwstawne wobec wybrzeża, przy którym jest Święty Marek. To się nazywa fundamenta nowe. I na te fundamenta nowe, to tam, jak, jak tam jesteśmy na nich, to widzimy ogromny przed sobą szmat laguny. I znowu po prawej ręce widzimy wyspę Świętego Michała. Wyspa Świętego Michała jest, jest cmentarzem weneckim. Tam się chowało od zawsze Wenec, zmarłych Wenecjan, prawda? Więc też łodzią albo gondolą jechało się tam do, do tej wyspy, tam, się, tam jest kościół, w którym się odbywały nabożeństwo i potem chowano ludzi na tej cmentarnej wyspie. A jak spojrzycie, spojrzycie po lewej stronie, to znacznie dalej, majaczy tam trochę przed nami, wyspa Murano. Jak słyszałam, może też was zawiozą ewentualnie na wyspę Murano, która jest słynna ze swoich, ze swoich pracowni szkła, topionego w ogniu szkła. Otóż są, otóż są tam specjaliści od, od, od szkła, można by powiedzieć szklarze weneccy, szklarze z Murano, którzy po prostu z tego roztopionego w ogniu szkła robią arcydzieła. Zupełne arcydzieła. Robią przede wszystkim świeczniki, żyrandole, wazy. To jest, wiecie, waza kupiona, to są strasznie drogie rzeczy, ale waza kupiona z weneckiego szkła, no to jeśli się jej nie stłucze po drodze, to jest najpiękniejszą rzeczą, jaką można przy, przynieść do własnego domu. I oczywiście też się wykonuje malutkie, śliczne przedmioty, maleńką, skromną biżuterię, którą można za parę groszy sobie kupić na, na pamiątkę. I to jest, to jest niesłychane przeżycie, bo można również obserwować ich pracę. Jest, jest taki rodzaj balkoniku, prawda, ochronionego, na którym, na którym się można usadowić i widzimy, jak ci um, rzemieślnicy uwijają się tam z tymi ognistymi kulami szklanymi na takich długich żelaznych tykach. To jest coś zupełnie jedynego w swoim rodzaju. Wydaje mi się, że takie właśnie punkty najważniejsze. Plac Świętego Marka, potem fundamenty nowe, gdzie też można błądzić, chodzić, przechodzić do innych kościołów. To jest i potem, jeśli się uda na, pojechać na Murano, to to jest na jeden dzień, to jest najwyższe szczęście, jakie każdy z nas może na ziemi zaznać. Tak to poetycko bym powiedziała. Na tym zakończ, zakończmy ten króciusieńki wstęp. Do widzenia, dobrej podróży.
Dziękujemy bardzo, a my mieliśmy to szczęście, że dzisiaj o Wenecji opowiadała nam pani Ewa Bieńkowska. Wszystkiego dobrego.